Tutaj to omyłka, bo to ten to jest ten wąski. I tu drugi ten wąski.
No, no.
No to urwał, no co.
No.
Co robisz, co robisz?
Już.
Przecież ja tyle za to nie dostanę. Pamiętaj, że robisz u siebie, a nie u kogoś. Ale to gdzie ten cmentarz to był tutaj zaraz tu?
Tu zaraz, to ten las.
Jak te drzewa tutaj?
No, ten las sam teraz.
A pierdolę. A to dawno był?
No, nad las. Jest cały czas tam, nie?
A cały czas tam jest.
Jo.
Kur.
Ale las to jak urósł, to wiesz, to by musieli wyciąć to te wszystko powyciągać i pochować gdzieś, to by musieli wszyscy las wypierdolić, nie?
No tak.
Wyciąć go jak dojdziesz. Jak to posadzili las na...
To nawet nie wiemy, po czym chodzimy, nie?
Won?
O, aż usiadła.
No.
No patrz, pytałeś.
A, bo to teraz no. Na całe to trzymie. Dobra.
No ładnie.
I teraz trzeba unić trochę na tym, na czym? Na,
Z cztery metry będzie chyba.
No jakbym tu podniósł, to jo.
na podnosi. Na podnośniku, tylko uważaj na szybę.
Nie będę podnosił.
No, no, widzisz?
No tak, ale go nie zahaczysz, póki jest fundament. W sensie... Co?
Myślałem, że butelka.
Mhm, jo, ze złotem od razu.
Tak.
Dobra.
<laughs> Ale owiec jest.
Rozszczep się. Łowiec jest.
Owiec jest.
Ocieplenie.
Jo. I co ty też tankujesz to na przyczepę od razu?
Jo, a ja.
To żeby ci nie wystrzeliła czasem. O, jaki zderzak, o! Jeszcze jedna paletka do kolekcji. To ile razy już przekroczona ładowność jest w tym momencie? <laughs>
Uciec.
Teraz może się odsunie, bo jak wystrzeli to przyczepę. <laughs>
No dobra. Może i domu podjadę na tak.
Czy nie?
Z której strony? Za wysoko czy
Idzie za wysoko.
Trochę jak
Ty, pójdzie może.
Zarobiło. Zarobiło.
Jest piwnica.
To jakieś kable są jeszcze pod spodem.
Co?
Kable jakieś są.
Gdzie?
Ty żeś prąd wyrwał, ej!
Te to odkładała.
Wracaj z tym!
Odkładała z powrotem jak tak.
Ja.
Nie, kamieni jest nawalone.
No kamienie są, ale patrz jakieś.
I co tutaj w tym miejscu ma być to?
No zaraz zobaczymy.
Zobacz, czy nagrywa.
Bo powinien być pustak, nie?
Ta, musi być. Ściany muszą być, nie? Antek, jak ty mnie zaimponowałeś teraz.
Nie świata, jakie piwnica. O, gnotki są, patrz, widzisz?
O! Co to jest?
Kurwa, jakiś gnotek, czy coś, czy to patyk?
Co to, to, to?
Czy patyk, patrz.
To jest jakiś chyba ten, a nie...
Tego gdzieś...
Co za złoto?
Nie od kabla jakiegoś? Nie, nie wiem.
Jo, może od kabla.
Tu jest, tu jest ściana była, to nie, to, to od, o, tu będzie piwnica.
To tu będzie.
Patrz, tam gdzie on nie, bo tam miętko nie, tu już nie.
No tak. To tu była widać bardziej.
Tu.
To co, tu próbuję... Tu jakbym tata podjechał, może odepchnąć.
Tu tam wejdź. Tu rurkę tylko wezmę i pchnij tu, na to.
Tata, pchać czy... Nie no, jakby tak się łamało, to pchać, to weźmiemy to na widły, nie?
Na widły weźmiesz pójść.
To spróbuję popchać tutaj.
Może jest ten pustak tu, nie?
No to ci chyba.
O, jest chyba nawet, no.
No. Ja jeszcze tu.
Dawaj tutaj.
No tu pustak jest, to tu by dopiero się zaczynała? W tamtą stronę?
W tamtą stronę czy w drugą?
Tam tu chyba. Uważaj.
O, jest, nie? To jest róg chyba, nie?
Jest pustak. Jest pustak.
Jo, to...
Widzisz? I teraz nie wiadomo, czy to
Chciałeś piwnicę, to masz piwnicę.
jest. Tylko takie by było króciutkie?
Tylko ciekawe, jakie to było na wielkość.
Żelazo.
Ale patrz, tu trochę gruzy się trafiały, tu jest miękko, to ona tu była, no. Zobacz, jak miękko. Mi się wydaje, że po prostu
Może, co to jest?
żelazo jakieś.
Puknij może pas.
Raczej nie to, co myśli.
No nie, może.
<laughs> Będzie cenzura, jak to jest to.
Nie, nie w tym stanie, nie.
Może ten. Może ten.
Magazynie.
Zostaw to, bo to wystrzeli zaraz. <laughs>
No,
Ale tu trzeba odkryć, ale to idzie w tą stronę, tata, patrz.
no tam idzie fundament. Pustak.
Może ty, a może wy już źle pamiętacie, może ona tak była podłużnie. No patrz.
No ale to będzie zaraz tutaj drugi ten mur wybuch. Tu. No i będzie tu.
No patrz.
Powinien iść mur.
No i tu.
No i mur powinien iść.
No i
Pustak. Jest pustak?
no jest cały czas, no nie widzisz?
No jest. No jest pustak, jest pustak. To tam pustak jest. A tu dalej nie wymurował chujek.
Może.
No, dawaj, dawaj, dokąd je?
Patrz.
O, do tam.
I co, i ona tam dalej jeszcze była, czy nie?
Dobra. Tu, tu, tak jak kurwa.
To tutaj tylko taki prostokąt.
Taki prostokąt.
O. O.
O, jakiś garnek czy coś. O.
No i tu będzie ściana.
A, ja wiem, co to było.
O.
Ja to do takich rzeczy to używałem kiedyś, jak to całe było, to dla królików.
O, patrz.
O, pistolet.
Jasne.
O, mamy już drugą część.
Drugą część.
Zaraz powkładamy jak w The Forest.
Jo.
Zawał.
A można pukać? Popatrz, dziury.
Oj.
Nawet w pustaku są dziury. Kurwa. Dobra.
Jeszcze może dobre pustaki będą.
No dobra, pustaki, dziura. To tam nie jest wymurowane, zabrakło mu pustaka. No tak wychodzi.
<laughs> No.
No to tak.
To ta piwnica to taka abeda dopłaty była.
No a jak? Coś nie pod całą tą.
Nie, bo fundamentu nie było.
Jo.
A te kamienie to na pewno tu wrzuciłeś?
To by kurwa...
Może kamienie były tyle od wierzchu, a reszta to śmieci.
Bo było tam je na spocie pewno kamienie, a tutaj śmieci.
A tu śmieci.
Cyklopem będziemy wybierać.
No tak, to będzie brało.
No ale, ale odgrzeb tam przy, przy pustaku, przy
Tu?
Przy pustaku właśnie, no zobacz.
pustaku, no. No zobacz, czy pustak jest. Czy to jest pustak? No ale wychodzi tak na to, że pustak. Pustak. Dobra, dobra, powoli. Czekaj, bo tu coś płaskiego weź odgrzeb.
A ona jaka wysoka była ta piwnica?
Na człowieka prawie. No trochę trzeba było się nachylić, nie?
Na człowieka.
No patrz.
Aha, w ten sposób.
Jest pustak jak chuj.
Jaka ładna.
O.
Ściana. To nie ma tych kamieni.
Nie clickbait.
O?
Czyli jest piwnica.
Jest piwnica. Dwie
Jest.
I istnieje.
części już są, można...
Strzelaj. E, dobra, uważaj, nie celuj w ludzi, ty! <laughs>
Kurwa, jak miętko ziemia.
No. Może tu jakiś leży, nie nagrywaj.
Miękka, jo.
No już jak nie.
<laughs>
To się wchodziło?
To ile ona jest zakopana już tam?
Chciałeś piwnicę, to ci odkryję.
Uuu.
Sporo.
Lat.
Za trzydzieści albo czterdzieści lat będzie zakopana.
Nie, dwadzieścia lat.
dwadzieścia przeszło, to już tu nie mieszka.
Tam jest, tam jest chyba.
To ze czterdzieści trzydzieści to na pewno. Zobacz, jak ładnie widać pole, pszenżyto.
No. E, pa, jak ładnie świeci słońce, nie?
A jak
A może te kamienie to są bójda, żeby nie odkopywać?
A może?
A może?
O, tu jakaś cegła? A.
Z tego, z tego.
Cegła gdzie niegdzie się tra.
E, to kachelki były takie, nie? Piec, piec biały.
A, no, no, no. To z pieca są? Aha.
Ej, jest kamień. Jak żem kopał.
O! Piec zaraz odkopiem.
Jo.
Pieca z kafla.
Kafelki, a taki piec to w cenie to. Która idę zagaszę John Deere'a.
Złożę może go jeszcze.
Ja wiem.
To jest tak ładnie wymurowane, to trochę śmiem wątpić w tę teorię o odsuwanym pustaku.
Jakim odsuwanym pustaku?
Może wyjął pustak i se schował coś za pustak.
A.
<laughs>
Toć ty!
Jak mu, to jedynie jak, jakby murował. To tu za to by mógł.
Jedynie jak murował, to jo.
Pomiędzy ścianą a tym.
No jak murował, to tak. A on to murował jak
Albo tam.
Toć ale mógł wymurować.
chałupę.
O.
Jak chałupę robili, to zaczęli od piwnicy, czy później?
Nie, piwnica to później.
No. No to na to szansa jest.
Jak post postawili najpierw chałupę, a piwnica to nie była kopana.
No zobaczymy, no. Jak wyjmiem wszystko z piwnicy, to po pierwsze będzie można...
Bo jest możliwość, że jakby miał w razie chować w chałupie, no to albo z tej strony, to, ale patrz, tu już jest, widzisz, tu już jest.
No tak.
Między fundamentem a piwnicą może.
Tak, a, albo tu.
Albo tam.
Tu ściana jest, tu dopiero, nie?
No jak będziemy to rozbierać, to przepałaszuję na metr w dół jeszcze dno piwnicy i, i jak ściany rozbierę, to będzie widać.
No nie masz podsłuchu, na uszy załóż, kurwa, idź tam koło u dziadka na tym. Dziadku, w którym miejscu żeś schował ten pistolet? Godaj mi. <laughs>
<laughs> Jo.
Czy wyjebał tu w te bagno?
No jak to bagno, to
A to o tym bagnie mówi się?
No.
nieodzyskalne, no.
To już nie wyciąga.
O, to nie, to nie ma szans.
Profesjonalny materiał.
Ty i co, ale mówisz, że tą studnię to będziesz ten? Sypał?
No z studniu to coś wymyślim. Już też nie będzie się mijać, zawsze tam dwa metry pola więcej będzie, nie? Andrzej.
Jo, ale te, te, wiesz.
Tu się bruny wyrzuci. Bo bruny to panie, to jeszcze na złom, to za te bruny to my jeszcze coś se kupimy.
A jak?
A później tamto, nie?
Ty, no jak to jest siedemnaście głębokości, a tu pięć widać.
No chyba piętnaście czy czternaście metrów to podług sznurka wyszło, bo... Pa... O kurwa, jakbyś mi to opuścił, to bym się zesrał.
E, wpadła...
<laughs> To już byś musiał swoją odwieźć.
Te.
Ale ten... Mi się tak kojarzy, że jak z Pawłem ten magnes tu wpuścili taki szeroki na sznurku, to coś koło piętnastu metrów mu tak na ręce wyszło.
Aha.
No tak może być.
piętnaście metrów głębokości?
Tak może być.
No.
No to na, to jest całkiem.
Poczekaj, dwa, dwa nad górę były. Jeszcze jeden i jeszcze jeden.
O, to dla potomnych.
O.
A ten.
Kapsielek będą mieli.
A. No to to odkryć można.
Dość można, ale trzeba zakryć.
No zakryję, bo kurwa, jakby to szedł w nocy.
To by pijany.
Uuu.
Ale pęknięta już to to jest bieda.
Zaraz jakiś kamień trzeba załatwić.
No to już i to ta też tu pęknięta. To już się rozszczelniło, to tu tobie. Szarek uciekaj.
Rzuć tam kamienia. Toś tu miałeś kamienie, ty.
I niech wpadł. I niech wpadł.
<laughs>
Nie pytaj. Co autor miał na myśli?
Tam jest wody kupę.
Dawaj.
A tam teraz Niemiec taką rękę wyciąga. A tam granaty by były i bym tak rzucił i by tak oddało.
<laughs> Zwróciło.
Woda na nic była, wykopali mi chuj, bo narobili się ludzie i zgnili, a woda do picia nie nadawała się.
O Boże. A woda była na nic.
A to czemu nie nadawałeś?
Czerwono.
Czerwona?
Tak jak cegła, jak czerwoną cegła.
Widać glina tam na dole.
Kur. To co, to teraz widzimy się dopiero jak będziemy kopać.
Tylko nie po... Jak będziemy studnie wykopywać.
Te, chyba piwnicę wykopywać.
Studnie.
Studnię chcesz wykopywać następną?
Studnie nie, w studnie nie włażę.
No to zgubiłem.
Ale to ty, to ten, to jak...
Jo, spadło.
To jak to było? To tam była niedobra woda, a tutaj jak wykopali, to była już dobra?
Była dobra. To była dobra, a tam była na nic.
Gdzie była dobra?
A to parę metrów?
Pod chałupu dopóki nie zrobili melioracji.
Tak. Dopóki melioracji nie było.
Jak zrobili meliorację, to już po wodzie.
To parę metrów, nie? I od razu jaka różnica.
Jo.
Tutaj tak, ale przyszedł ten, co, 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 co badał, gdzie ta woda je, nie?
Aha.
Gdzie żyły i tu stwierdził, że tu nie będzie wody. Skurno i chodził tam, tam, tam. Na tej górce też wykryło mu. Z tym chujostwem co loto.
No z tymi różdżkami.
No, no, no.
A, z to tym.
No.
I tu mu wykazało najwięcej.
To o duchach też takie lata.
A mnie nagrywa.
<laughs> Dobra.
To jak będzie tu pięknie bez gruzu, to dzwoń i będziemy kopać we dwóch szpadlami.
Jo. Jo. Nara.
Aż dotkniemy jakiegoś granata i nas cofnie.
Przyjadzie się cyklop, przy, przyjadzie się z cyklopem, cyklopem i ten piok się będzie wybierać, a szpadlami z boku
I wyleci w kawałkach na górę. No tak.
Jo.
podbierać.
To jedziesz już do siebie.
Ta, spierdzielam.
Wygląda.
Jo.
Nara.
Nara.
A ja tu włożyłem to.
O.
Na razie.
To do następnego.
Polecam cię na przyszłość.